Witam, ja jestem BlovBack, a to jest kolejny Let's Play z serii BlovBack i przygody z Metin dwa. Tak więc wczoraj udało mi się sprzedać te cztery jajka i, dosta i uzbierałem z tego ponad jeden K K. Teraz są takie ceny. I udało mi się zrobić mnisią, y, mnisią zbroję plus sześć, długi miecz plus sześć, tradycyjny hełm plus sześć, bojową tarczę plus sześć i naszyjnik plus sześć. Do tego zakup, udało mi się zakupić trochę miksturek i jeszcze troszeczkę pieniędzy nam zostało. Y, to postanowiłem wydać na miecz na piętnasty level. A dzisiaj, co dzisiaj będziemy robić? Właśnie, to jest kluczowe pytanie. Dzisiaj będziemy wbijać piętnasty poziom i będziemy... No, piętnasty poziom postanowiłem wbić dzisiaj. I co jeszcze, no? Hmm. Dzisiaj jeszcze zrobimy E Q na piętnasty level. Tak, będzie od razu filmik z E Q, jak robię. A trzeci let's play to jeszcze postaram się go dzisiaj nagrać. To, że jak wbijam od piętnastego do dwudziestego levela, a przy okazji dropię jajka. Skupimy się na dropie jajkach. Na dropie jajkach, tak. Aha, i teraz tak. Mm, mam piąty level. Tutaj w statusie poziom piąty. Ym, no i co? Wbiję dziesiąty level i powrócę do was. No już jestem. Yy, mam otóż dziesiąty poziom. Teraz rozdam skille przy was. Tak więc dwa razy witalność, raz siła. Dwa razy witalność, raz siła. Dwa razy witalność, raz siła. No rangę już mamy neutralny dalej. Już jest sto trzydzieści siedem punktów. Teraz rozdamy skille. Wszystko daję w aurę. Aurę mamy już na poziomie szóstym. Berka dopiero będę dawał, jak aura będzie na M. Także na razie Berek jest bezpunktowy. No i co udało się wydropić? Ym, żelazną zbroję płytową. Podoba mi się bardzo zbroja, jak jest na większym plusie, na przykład na plus sześć, plus siedem, fajnie się lśni. No i tylko jedno jajko. Jakieś tam jeszcze dzwony, sztylety, łuki, wachlarze. No i co teraz? Teraz wbiję piętnasty poziom. Przyjdę do was i wymienimy wszystko to, co mi się udało zdobyć. Jajka, spróbujemy zrobić broń. A więc do zobaczenia. Jestem już, tak jak widać, mm, mamy już piętnasty level, trochę jajeczek. Tak więc pierwsze postaramy się zrobić tą zbroję na plus sześć, a więc do roboty.
Plus jeden jest. Plus dwa jest. Plus trzy. Plus cztery, czy będzie? Jest plus cztery. Jest plus pięć. Teraz zrobimy troszkę inną opcję. Kupimy naszyjnik, żeby go spalił. A następnie ym, zrobimy zbroję. Postaram się zrobić na plus sześć. Spalił, dobra. Ym, uwaga. No i mamy zbroję plus sześć na plus siedem, co trzeba. Dwa razy żółw niedźwiedzia. No i w zbroi wyglądamy tak. Leciutko przybliżę. No i na razie mamy długi miecz plus sześć, ale postaram się zrobić miecz na piętnasty level. Co mamy jeszcze? No, mamy aurę miecza na poziomie jedenastym. Witalności mamy trzydzieści dwa, siły dwadzieścia. Rank dwieście dwa. Mamy teraz te sześć jajeczek. Idziemy je wymienić do zająca. Zobaczymy, co będzie. Podejrzewam, że będą te fioletowe miksturki. Tutaj, żeby troszkę było szybciej, to jedną kliknę. Ona daje nam dziesięć szybkości ruchu na dziesięć minut. O, już go zająca z daleka widać. No to co? Tak wygląda nasz zając. Siema, zając. Znalazłem jajka wielkanocne. Świetnie. No i dostaliśmy niestety trzydzieści sztuk kwiatów brzoskwini, ale to też się nam przyda, bo można je wymienić u Back Go bodajże na miksturki, które dają przyspieszenie na trzy minuty. Sok z kwiatów brzoskwini. No i co teraz? No, w następnym let's playu pokażę wam, jak ja zrobiłem E Q. Ym, jak zrobiłem ten mieczyk i w następnym let's playu postaram się wbić od piętnastego do dwudziestego poziomu i praktycznie skupimy się na dropie. A więc żegnam się z wami, pozdrawiam, BlovBack.